Witam Państwa serdecznie, nazywam się Franciszek Mika i reprezentuję koło Atlas wraz z sekcją zoologiczną reprezentowaną przez Wojciecha Wyglądowskiego. Prowadzimy właśnie wspólne warsztaty, jeśli chodzi o utrzymanie gadów egzotycznych na przykładzie węży. W mojej dłoni dorosły samiec pytona królewskiego, Python regius, nazywa się Brownie. Wojciech już powiedział, że no, jeśli chodzi o ten narząd słuchu u węży, to jest troszkę kiepsko, wynika to trochę po prostu z niższej zaawansowaności ewolucyjnej, natomiast nazywa się Brownie, nie reaguje na to imię, natomiast imię ma i co to? Co mogę jeszcze powiedzieć? Wąż typu pyton, czyli to są oczywiście węże, które nie posiadają jadu. One przy pomocy po prostu zaciśnięcia się wokół ofiary gwałtownego po prostu dochodzi do zatrzymania oczywiście układu krążeniowo-oddechowego, no i do nagłej śmierci, tak? Ten zgon przeważnie jest bardzo szybki, więc węże zabójcze dla swoich ofiar, tak? Pamiętajmy o tym, że takie pytony nie polują na ludzi, tak? One nigdy tak ewolucyjnie nie były dostosowane, żeby zabijać stricte nas, to już nawet prędzej jakieś wirusy, powiedzmy. Więc tak jak mówię, wąż z Afryki, bardzo ciekawy, to jest dorosły samiec. Człowiek stworzył wiele odmian kolorystycznych tych węży. Dlaczego ludzie trzymają węże? Można trzymać psy, koty, można trzymać lamy, alpaki, ale też na przykład można trzymać węże, tak? Tutaj wiadomo, ludzka wyobraźnia też nie zna granic, a są to naprawdę węże jako zwierzęta o ciekawym behawiorze, o ciekawym kolorze, no i na pewno nie są częścią takiego generalnego mainstreamu, tak? Więc myślę, że są to jakieś argumenty po to, żeby je hodować. Na pewno też uczą jakiejś empatii, zrozumienia natury, więc myślę, że jeśli jest to zakup przemyślany, jeśli za tym idzie wiedza, to myślę, że na spokojnie właśnie można zacząć przygodę z takimi stworzeniami w postaci zimnokrwistych gadów.